Witam, czekacie na tegoroczne targi E3. Osobiście mam pewne oczekiwania. Powiem, co Ubi zapowie na 100%, jak i powiem, jakie głupoty ostatnio robi. I czemu na pewno nie będzie Raymana na E3. Zapraszam. Na 100% możemy spodziewać się nowego Asasyna, oczywiście, lub coś z nim związanego. Na przykład orkiestry Assassin's Creed, jak na E3 w 2019 roku. Na pewno będzie zaprezentowany Far Cry 6. Nie mam nic do powiedzenia. Jak dotąd żaden Asasyn mnie nie zainteresował. A Far Cry'a grałem tylko pierwszą, trzecią i piątą część, więc też mnie za bardzo nie interesuje. Zważywszy, że każdy Asasyn i Far Cry jest taki sam, różnią się tylko klimatem, postaciami i małymi zmianami w mechanikach, a to za mało zmian na nową grę. Z takich bardziej innowacyjnych gier to Riders Republic, które może być Ubisoftowym Fall Guysem, Roller Champions. Osoby, które grały w demo, mówią, że ma ponoć duży potencjał na hit, więc poczekamy, zobaczymy. Zostały Beyond Good and Evil 2 oraz Prince of Persia Remake. Te gry są przeze mnie najbardziej wyczekiwane. Czemu? Pierwszy zwiastun Beyond Good and Evil 2 był już wypuszczony w 2008 roku, a drugi w 2017. Nawet po wskrzeszeniu projektu właśnie nie wiemy, co się stało. Jedyną informacją, o której podzielił się z nami Ubisoft, to mamy się spodziewać premiery tej gry nie wcześniej niż marzec 2021. Jest szansa, trzymajmy kciuki. Ach, ten książę, nie ma łatwo. Zniknął na wiele lat na rzecz Asasyna, a teraz wraca nie w bardzo dopracowanej grze, a w grze z grafiką wyglądającą jak gra na telefon? Studio tworzące grę tłumaczy się małym budżetem, co w sumie może być prawdą, widząc, jak Ubi dba o serię Assassin's Creed i Far Cry. Kiedyś te serie ich zgubią, mówię wam. Może też zobaczymy jakieś informacje dotyczące Star Warsów, Awatara czy serii The Settlers. Ach, ten Ubisoft naprawdę zaraz się wyłoży na tych wszystkich swoich największych markach. Jak wiadomo, Ubi doi mleczko z Far Cry'a i Assassin's Creed. Po moim większym zweryfikowaniu serii Far Cry, każda gra z serii ma swój klimat i swoje małe zmiany. Na przykład Far Cry 3 mi się nie za specjalnie podobał, ale już piątka mi się bardzo podobała.
Przykład, w piątce, kiedy mamy dojechać od punktu A do B, jest co robić. Między innymi jak w jedynce, w której też było co robić, bo to była gra liniowa. Jednak zmian jest na tyle mało, że Ubi nie powinno robić nowej gry. Wiecie co? Motto Ubisoft to chyba rok bez Far Cry'a czy Asasyna rokiem straconym. Ale mimo tego Ubisoft powinien natychmiast zaprzestać swoich działań. Jeżeli ktoś lubi te gry, spoko, można w nich się świetnie bawić, ale ich jest za dużo. Zapytajcie samych siebie, czy chcecie jeść pizzę na śniadanie, obiad i kolację przez 14 lat? No właśnie. Ale się powoli rehabilituje. Jak wcześniej wspomniałem, stworzyli nowe IP. Roller Champions, Riders Republic, Immortal Fenyx Rising. Przywracają starą ulubioną serię? No pięknie. A nie, czekaj, wróć. Już jednak zdecydowali się przestać rehabilitować. Czemu? Bo chcą jak największą ilość pieniędzy przeznaczyć na nowego Far Cry'a czy Asasyna. Wskazuje na to fakt, że ponoć oddział Ubisoftu, który tworzy remake Księcia, to oddział, który tworzył gry na telefony. Serio? Serio, Ubisoft? Tak bardzo się pogrążasz? Immortal. Gra jest nawet spoko innowacyjna, mega spędza się przy niej czas i sam uważam, że ta gra jest lepsza od Zeldy czy Genshina. Mimo że to spoko gra, jak się ją porówna z grami od zewnętrznych wydawców, już nie jest tak kolorowo. A Roller Champions i Riders Republic mogą być grami zaledwie średnimi, ale na nie i tak Ubisoft więcej wyda niż na Księcia. Czemu? Bo Ubi postanowiło od 2020 skupić się na grach multiplayer i właśnie tym pytaniem przechodzimy do segmentu trzeciego, czyli czemu moim zdaniem nie będzie Raymana? No, tłumacz się. Pierwszy powód to ten, co przed chwilą powiedziałem, czyli to skupienie się na grach multiplayer. Drugi powód. Rayman jest za słabą marką, aby teraz natychmiast powróciła. Tym bardziej, że Ubisoft jeszcze nie ukończyło Beyond Good and Evil 2. My nawet nie wiemy, czy Michel nam powiedział prawdę. On mógł tylko sobie tak po prostu napisać i wiecie co, ludzie, to po Beyond Good and Evil 2 zrobimy stream na 4. Spoko, spoko. Wszyscy właśnie spoko powiedzieli. Ale wiemy, co się stało później. Przeszedł on na emeryturę, porzucił Beyond Good and Evil 2. Skutkiem jego działań może być prawdopodobnie przedłużenie czasu nad projektem. Załóżmy hipotetycznie, jest parę dni po premierze Beyond Good and Evil 2. Ubisoft nigdy nie obiecał, że na pewno zrobi Raymana 4 po wydaniu tego tytułu. Równie dobrze mogą już nigdy nie zrobić Raymana. A czemu tak sugeruję? Ludzie w internecie spekulują, czy Ubisoft nie zamierza sprzedać praw do Raymana.
Moim zdaniem to jest głupie, ale jakby Ubi miało przekazać prawa, to komu? Ja proponuję Microsoft lub Activision, na pewno nie Nintendo czy Sony, bo od razu zrobią z tego eksy na swoje platformy. Wolę jednak, aby Ubisoft zrobił nowego Raymana, a nie ktoś, kto zabiera się do niego pierwszy raz. Ej, a może Pasta Games? Ta firma w końcu zapowiadała na drugim Ubisoft Forward dalszą współpracę z Ubisoftem nad Raymanem. I skoro prawdziwego Raymana 4 miała tworzyć zewnętrzna firma, to czy Ubi przygotowuje Pasta Games, aby ta firma stała się odpowiedzialna za Raymana? A może to znowu zapowiedź kolejnego Raymana na telefony? Zobaczymy. Dobra, co uważacie? Zgadzacie się ze mną? A może macie inne zdanie? Napiszcie w komentarzu.